Jak dodać konto i szablon Allegro do Sellasist? Aby dodać swoje konto Allegro do Sellasist, należy je najpierw zintegrować, przechodząc do karty Integracje, a następnie Allegro. Po kliknięciu w Dodaj konto wystarczy już tylko wprowadzić dane, którymi zazwyczaj logujemy się na Allegro, wybrać ewentualne konto e-mail dla korespondencji oraz kolor, który wyróżni rzeczy związane z tym kontem. Szablon Allegro dodamy do zapisanego wcześniej konta Allegro. Wystarczy kliknąć w Dodaj szablon przy wybranym koncie, a następnie wprowadzić jak największą ilość informacji, aby zaoszczędzić czas przy wystawianiu. Wprowadź nazwę szablonu. Opcjonalnie podaj wymiary obrazków wariantów, wielkość czcionki oraz kolory elementów. Wybierz kategorię produktu. Wprowadź wymagane informacje dla tej kategorii, a następnie ewentualną kategorię sklepu Allegro. Podczas tworzenia szablonu możesz dodać miniaturkę. Nie zalecamy tego jednak, ponieważ później będzie ona użyta w każdej wystawionej z tego szablonu aukcji. Jeżeli nie wybierzesz żadnej miniaturki, zostanie ona automatycznie pobrana z karty produktu. Podaj cenę bądź pobierz ją z produktu. Wprowadź liczbę lub włącz synchronizację ze stanami magazynowymi. Synchronizacja stanów magazynowych pozwala na ciągłą aktualizację informacji o ilości dostępnych produktów. Dzięki temu po zakupie stan zostanie zdjęty zarówno z aukcji, jak i sklepu. Wybierz metodę ponownego wystawienia po zakończeniu aukcji. Włącz odpowiednie opcje płatności oraz wysyłki. Dzięki dobrze przygotowanym szablonom znacznie przyspieszysz proces wystawienia aukcji, a zawarte w nich informacje będą się aktualizować automatycznie. Ustaw swoją lokalizację. W edytorze możesz dodać kod swojego szablonu, a następnie zmodyfikować go w dowolny sposób. Polecamy użyć zmiennych w szablonie, które zapewnią jego uniwersalność dla późniejszego wystawiania aukcji. Aby wstawić zmienną, kliknij w wybrane miejsce, w którym chcesz użyć zmiennej, a następnie kliknij przycisk Wstaw zmienne. Wybierz odpowiedni warunek oraz zmienną, a na końcu kliknij przycisk Wstaw. Zapomnij o monotonnym przelogowywaniu się między wieloma kontami serwisów aukcyjnych lub też panelami administracyjnymi Twoich sklepów. Dzięki Sellasist obsłużysz całą swoją sprzedaż w jednym miejscu, nadasz przesyłkę i sprawdzisz korespondencję od klientów.